Już się nam żyto w polu nie chwieje, w polu nie chwieje, plon niesiemy plon. Hej, otwieraj ta szeroko wrota, szeroko wrota, bo już skończona w polu robota, w polu robota. Plon niesiemy plon. Hej, żeby dobrze nam plonowało, nam plonowało, żeby stokorcy z mędla sypało, z mędla sypało. Plon niesiemy plon. Hej, wyjdzie, wyjdzie, że gospodyni, że gospodyni, wynieś kiełbaski i gorzeliny, i gorzeliny. Plon niesiemy plon. Hej, gospodarzu, zakładaj woły, zakładaj woły, zwieziemy stopy ci do stodoły, ci do stodoły. Plon niesiemy.
Od razu pod boka, idzie zobacz.
Gromadzimy się na dożynkach diecezji ełckiej, które stanowią wielkie dziękczynienie Panu Bogu z Maryją.
Życie nastraja optymistycznie, życie to bajka, więc co tu kryć? Warto, a warto jest żyć. A gdy tak mile lata upłyną, skronie wyblakną już twoim synom, wnuczek zapyta ciebie, jak żyć.
Czekamy na ten, na przewyższenie, nie? Marian, Marian!
Cieszę się, że jesteście dzisiaj z nami. W sposób szczególny chciałbym przywitać Jego Ekscelencję biskupa Jerzego Mazura wraz z biskupem pomocniczym Dariuszem Zalewskim. Witam serdecznie księdza proboszcza Jarosława Pierzgalskiego. Witam serdecznie przybyłych księży z diecezji ełckiej. Witam serdecznie rolników, ogrodników, sadowników, pszczelarzy, myśliwych. Witam przedstawicieli rządu. Witam parlamentarzystów. Witam przedstawicieli wojewodów, marszałków.
Witam serdecznie kolegów samorządowców, starostów, prezydentów, burmistrzów, wójtów. Witam radnych wojewódzkich, powiatowych, miejskich, gminnych. Witam przedstawicieli służb mundurowych Lasów Państwowych. Witam sołtysów diecezji ełckiej. Witam mieszkańców gminy Giby, powiatu sejneńskiego. Witam delegacje dożynkowe. Witam koła gospodyń. Witam wystawców, przedsiębiorców obecnych na dzisiejszej uroczystości. W sposób szczególny witam wszystkich przybyłych gości. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w Gibach na dożynkach diecezjalnych, aby razem wspólnie podziękować za zebrane plony, za ciężką pracę, za efekty tej pracy wszystkim tym, którzy pracują na naszej polskiej ziemi. Szanowni Państwo, nie byłoby to możliwe, gdyby nie opatrzność Boża. I dlatego chcemy podziękować Bogu za tą opatrzność. Aby się stało to zgodnie z naszą tradycją, pragnę poprosić Jego Ekscelencję Biskupa o odprawienie mszy świętej dziękczynnej w celu i za plony zebrane, w celu podziękowania za te plony, które zostały zebrane z naszych pól i za trud tej pracy. A dla Państwa chciałbym życzyć dobrej zabawy, samych przyjemnych wrażeń i wspomnień oraz aby na Państwa stołach nigdy chleba nie zabrakło. Dziękuję.
Dziękujemy starostom dożynek za wręczenie tego bochenka chleba z tegorocznej mąki, z tegorocznego ziarna. Ja również serdecznie wszystkich witam i pozdrawiam. I cieszę się, że gromadzimy się na dożynkach diecezji ełckiej, tutaj we współpracy z gminą Giby, także powiatem sejneńskim i gro obowiązków wzięła na siebie parafia na czele z proboszczem parafii Świętej Anny, księdzem Jarosławem. Moi drodzy, dziękujmy Bogu za płody ziemi. Dziękujmy rolnikom, sadownikom, ogrodnikom i prośmy Boga i Matkę Najświętszą o opiekę i zatroskanie, aby kolejny rok był również obfity w Boże błogosławieństwo w czasie zasiewów, wzrostu i żniw. Módlmy się w intencji pokoju, bezpieczeństwa w naszej ojczyźnie, w tych intencjach, które są drogie naszemu sercu, z którymi przybyliśmy na te dożynki tutaj do Gib. Złóżmy na tym ołtarzu te wszystkie intencje, które są w naszych sercach.
Ducha Świętego, by je przemienił w ciało i krew Chrystusa, a więc by przemienił waszą pracę, by was przemienił, nas przemienił. I moi drodzy,
Parafia Filipów, parafia Giby, Giby jeden, parafia Grabnik, Stowarzyszenie Aktywny Sztabin ofiarowuje mrowisko, wino i owoce. Parafia Raczki ofiaruje sękacz. Parafia Bargłów Kościelny przynosi chleb. Parafia Giby ofiaruje sękacz i składa ofiarę pieniężną. Wójt gminy Sejny wraz z radą przynoszą sękacz i składają ofiarę pieniężną. Parafia Wiżajny sękacz i ofiara pieniężna. Parafia Jeleniewo podobnie sękacz i ofiara pieniężna. Parafia Wigry sękacz i ofiara pieniężna. Parafia Jaminy, gmina Sztabin, kosz i sękacz.
Także życzymy dobrej zabawy, świętujcie razem z nami, cieszcie się, bo to jest wyjątkowy dzień, wyjątkowe święto nie tylko powiatu sejneńskiego, nie tylko tej gminy, gminy Giby, ale całej diecezji ełckiej.
Prowadzenie dalszej części dożynek chciałbym wspomnieć, iż dzisiejsze dożynki mają patronat honorowy ministra rolnictwa. W późniejszym czasie dołączy do nas pan minister, ale o tym powiemy, powiemy później. Przywitamy go oczywiście osobiście. Chciałbym tutaj powiedzieć, żeby państwo się nie rozchodzili później, bo tutaj mamy zaplanowane dzisiaj, dzisiaj tę uroczystość do godziny dwudziestej czwartej, także trochę to się rozciągnie w czasie, ale po godzinie piętnastej mamy pokaz młócki tradycyjny, tak jak państwo zobaczą po prawej stronie, tam pod lasem jest tak zwana damfa. Będzie pokaz, pokazane, jak kiedyś pozyskiwało się ziarno, będzie można popatrzeć. Mamy również różne zawody dla państwa, dla publiczności. Każdy znajdzie coś dla siebie. Będzie również pokaz strongmanów i każdy z mężczyzn, kobiet również, będzie mógł spróbować przyciągnąć traktor, czy mniejszy, czy większy, ale będą również za to nagrody. Grunt, żeby była dobra zabawa, a myślę, teraz przekażemy nominację dla starostwa.
Nominacja.
Dziękuję.
Oj nie, oj nie, nie może być, tyś moją żoneczką musisz być.
Jeden wianek drobnej rudki, co na główce masz. Jeden wianek drobnej rudki, co na główce masz. Tobie, Jasieńku, tobie najmilszy, jak będziemy przy O, i się przysłowa.
Brawo, Wić! Jeszcze jak dobrze naoczy.
O.
A te kulki takie z sokiem tak strzelają.
Uśmiechać? Się uśmiechać?
Możemy kupić chleb, Jacek. I co byś chciała? Popatrz.
Ona jeszcze nie wie,
Co?
Zapraszamy na kompot za darmo.
Dziękujemy!